Dzisiaj jesteśmy na torze Autodrom w Biłgoraju. Będziemy kręcić nasz najnowszy klip. W sumie w tym momencie właśnie to robimy. Razem z grupą Playboys usłyszycie już niedługo nasz kawałek i mam nadzieję, że zobaczycie klip, który będzie fantastyczny i który będzie Wam się kojarzył właśnie z miejscowością Biłgoraj.
Przede wszystkim to właśnie zasługa tego ostatniego wydarzenia Drift Day, które odbyło się dwudziestego dziewiątego i trzydziestego kwietnia. Dzięki temu wydarzeniu ogromnie rozpropagowaliśmy w ogóle fakt, że ten tor tak naprawdę w Biłgoraju istnieje. On cały czas istniał, tylko no, wydaje mi się, że nie był odpowiednio nagłaśniany i dużo osób sobie w Polsce e, nawet nie zdawała sprawy, że tutaj po tej wschodniej stronie Wisły taki tor jest. Tak naprawdę w Lublinie e, tego toru już nie ma, też istniał kiedyś tam tor, teraz obecnie zostały wybudowane budynki wielorodzinne, natomiast my w Biłgoraju chcemy przywrócić jego świetność, jego ten blask z dawnych lat i zdajemy sobie sprawę, że może być to ogromnym motorem napędowym dla rozwoju biłgorajskiej gospodarki, nie tylko samej biłgorajskiej jak miastu, ale również całemu regionowi naszemu.
Cudowna pogoda, świetna atmosfera. Myślę, że ten klip naprawdę przejdzie do historii, a myślę, że po tym teledysku będzie tego driftu tutaj zdecydowanie więcej, bo naprawdę fajne miejsce jest, gdzie się pobawić, powygłupiać. Dla wszystkich fanów motoryzacji na pewno miejsce, które będziecie odwiedzać częściej.
Ostatnie wydarzenia pokazały, jak bardzo jest to potrzebne pod względem chociażby pełnych hoteli, pełnych restauracji. Biłgoraj przez te dwa dni, dwudziestego dziewiątego i trzydziestego kwietnia żył, a dzisiaj no tylko trzeba się cieszyć właśnie, że przyjeżdżają tutaj takie zespoły, e, które są zespołami typo, topowymi muzyki disco polo i chcą kręcić chociażby jeszcze na tym starym torze e, taki teledysk, no, który mam nadzieję każdy z Państwa mm, zobaczy.
Jeżeli e, lubicie motoryzację, jeżeli lubicie szybkie samochody, jeżeli lubicie się ścigać, to pamiętajcie, zróbcie to w odpowiednim miejscu, tak jak my.
My bawimy się świetnie od samego rana, ale myślę, że zostaniemy tu nieco dłużej, a wy zostaniecie z naszą piosenką.
Myślę, że premiera jeszcze w czerwcu, dokładnej daty nie podajemy, dlatego żebyście zaglądali na social media grupy Piękni i Młodzi, na social media e, Madzi. E, myślę, że tam podamy datę e, w ciągu najbliższych kilkunastu dni, no może kilkunastu przesadziłem. Po prostu musicie zaglądać, obserwować i czekać, bo premiera e, z pewnością będzie z przytupem, a więc musicie być razem z nami.
Zapraszam do oglądania klipu.